Cześć, witajcie w ostatniej części Sanlidowej triady. Dzisiaj test składanego Eagle'a X dziewięć. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Zaczynamy zabawę i porównamy go z moim ulubionym samikiem Sage w ostatniej fazie tego testu, tak więc zapraszam, jedziemy z tematem. Sanlida Eagle X dziewięć, tak jak mówiliśmy na wstępie, łuk składany, to znaczy, że mamy śruby montażowe, to znaczy, że rozkłada się na majdan i ramiona. Nie jest łukiem jednoczęściowym i jego największą zaletą dzięki temu jest fakt, że łatwo go transportować, łatwo go przenosić. Łuk przychodzi do Was podobnie jak pozostałe zestawy, już wyklejone. Przychodzi ze strzałami, z rękawiczką, z mankietem na ramię, z torbą do przenoszenia, jak się okazało, bo myślałem, że to jest kołczan. Dopiero jak się dokładnie temu przyjrzałem, to to jest torba typu slingback, tłumikami na cięciwe, których tym razem nie założyłem, i, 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 i stringerem, żeby sobie ten łuk samodzielnie móc napiąć. Tak wygląda w formie złożonej. Jest to, zważywszy na stronę Sanlidy, maksymalna długość B H, jaki ten łuk może mieć, dziewięć cali, co świadczy o tym, patrząc po stronie producenta, że ogólnie jest to łuk o trochę większym odstępie cięciwy od Majdanu. Tak ma być. Sprawdziłem wszystko, z tym łukiem jest w porządku. E, strzałki takie same jak w pozostałych kompletach, sześć sztuk, pięćsetki, karbonowe, naturalne piórko. Takie, zawsze są takie same. Groty wkręcane. W pierwszym filmie mówiliśmy, czemu to jest fajne i co można dzięki temu zrobić. Dzisiaj ocenimy, jak ten łuk pracuje. Mamy wersję trzydziestofuntową. Jest to łuk, który ma pięćdziesiąt osiem cali długości, więc jest to łuk, bym powiedział, raczej bardziej kompaktowy niż mniej. Sage mój ma chyba sześćdziesiąt dwa cale i jest sporo większy, tak więc dla kogoś, kto chce nosić łuk ze sobą już w formie złożonej, to to jest plus. Zajmuje nam mniej miejsca, nie będzie nam się tak czepiał o gałęzie, jeśli tam gdzieś w lesie będziemy z nim. W podobnych sytuacjach generalnie mniejsze łuki są wygodniejsze, zazwyczaj za to mają troszkę inną charakterystykę. Na ciągłym łuk dłuższy, tym zazwyczaj ten, ta charakterystyka na ciągu jest trochę przyjemniejsza. Zaraz zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Postrzelamy trochę intuicyjnie. Tak jak wiecie, ja tam nie celuję z łuku tradycyjnego. Tam, gdzie nie ma celownika, tam nie celuję, strzelam intuicyjnie. Co więcej, mam lewe oko dominujące, więc jest tym weselej, że pamięć mięśniowa jest wszystkim. Zaczynamy strzelanie. No dobra, łuk przychodzi wyklejony, czas tylko założyć siodełko. Albo poprosić w centrum łuczniczym, żeby założyli. Więc Muszę o, podciągnąć czapkę, zapomniałem, że nie da się za bardzo strzelać z daszkiem. Będę się musiał przerzucić na inną czapkę. Ogólnie, mimo że trzydzieści funtów, to ciągnie się bardzo przyjemnie. Mimo krótszych ramion, ten cykl naciągu jest bardzo przyjemny. Mam trochę za wysoko założone siodełko chyba. O cóż. Albo po prostu kwestia pociągnięcia płynnego. No, naciąga się bardzo fajnie. Tak, strzałki latają bardzo elegancko, idę po strzały. Płynnie, przyjemnie. Na tę chwilę wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ogólnie łuk, mimo braku tłumików na ramionach, bardzo fajnie pracuje. Troszkę dzwoni, no mówię, tutaj założenie tych tłumików na pewno rozwiązałoby ten problem. Ale już nie chciałem tutaj za bardzo grzebać przy tym łuku. Bo tak jak wiecie, łuki do testów dostarczyło Centrum Łucznicze. I tak jak tam realnie miałem czas na tym powalczyć, to zważywszy na nadchodzące święta, to nie ukrywam, że założenie tłumików na łuk po prostu czasowo mnie już przerosło. Słychać, że on troszkę dzwoni. Jest to związane z trochę dużym B H. Myślę, że gdyby cięciwa była deczko, deczko dłuższa, byłby trochę cichszy. No a na pewno założenie tłumików rozwiąże ten problem. Jest dość wrażliwy na pociągnięcie. Jeśli dobrze równo puszczę, strzały płyną elegancko. Jak nie, to trochę machają ogonem. Ale grupuje bardzo, bardzo fajnie. Strzela bardzo przyjemnie. Ten tutaj do samego cyklu nie mam żadnego zastrzeżenia. Do pracy, do grupowania żaden problem. Spróbuję się trochę cofnąć i nagram wam zza pleców, jak prosiliście. Tak jak wam nieraz staram się przypominać, trzydzieści funtów to jest naprawdę idealny naciąg dla początkujących. I dzięki temu ten łuk jest naprawdę super fajny. W pracy jesteśmy na, gdzieś na dwudziestu metrach, tam dwudziestu, może nawet pięciu, coś takiego, nie, dwudziestu. No zobaczycie, jak ten łuk strzela ogólnie od pleców.
Nie ukrywam, że te strzały są dość ciężkie, więc tutaj w stosunku do moich Bentwoodów, które są znacznie, znacznie lżejsze, widać różnicę sam w mojej intuicji trafiania. Więc jeśli widzicie, jak one się układają tam na dole maty, no to ja zgadzam z tym, że gdybym miał prawdopodobnie swoje strzały, to byłyby te dwadzieścia trzydzieści centymetrów wyżej. O, trochę lepiej. Z tego co widzę, to jedyny problem, jaki gdzieś tam mam na macie, to z własną powtarzalnością, bo układają się tylko wyżej, niżej. Tak, zdecydowanie. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna z tej samej odległości. Ogólnie pierwsze, co bardzo mocno rzuca się w oczy, jeśli chodzi o całą tą serię, to te łuki są bardzo fajnie zrobione. Ja generalnie nie mam zastrzeżeń do samej jakości wykonania. Są to łuki z linii entry level dla początkujących łuczników, którzy mogą mieć jakieś ambicje łucznicze, nie tylko po prostu raz w roku postrzelać, albo chcą przejść z etapu łuku z leszczyny. To mamy trzeci bardzo dobry przykład tego, że zestawy Sanlidy robią robotę. No bo bez żadnego problemu to strzela. Jedyny problem, jaki ja mam, to żeby dobrze ten łuk wyciągnąć. Ale to jest tylko moja techniczna gdzieś tam kwestia. Bo dobry strzał, on leci, siada. Tu nie ma zastrzeżeń. Strzały lecą prosto. To kwestia tego, żeby dobrze się wyciągnąć. Tak. Jak się dobrze ułożę, to siedzi. I jak? Idę teraz, inaczej ustawiam kamerę. Zobaczycie od przodu trochę bardziej. Ogólnie to nie jest za ciepło, bo skoro jutro Wigilia, to znaczy, że mamy tak naprawdę końcówkę grudnia. Plusem jest to, że nie pada śnieg, nie jest minus piętnaście, co by na dobrą sprawę dość mocno zaburzyło cykl treningowy, ale jednak mamy jednocyfrową temperaturę, tam gdzieś w granicach chyba trzech czy czterech stopni dzisiaj, tak więc szału nie ma. A.
Coraz bardziej się wstrzeliwuje w ten łuk. Więc no największym wyzwaniem jest po prostu nauczyć się tych strzał. Jak się całe życie strzela z ultralekkich, to przesiadka na trochę cięższe i już, już to widać, że trzeba to skompensować trochę. I teraz kurczaczki. Bez problemu. Super. dwadzieścia parę metrów. Czysta frajda. Jeśli ktoś szuka łuku składanego, to bez zastrzeżeń. Mówię, nie mam zastrzeżeń. I teraz powinna wejść muzyka. Chyba ze szczęk. Bo czemu nie? Samik Sage. Pytanie prawdopodobnie, na które wielu chciało poznać odpowiedź. Zestaw Sanlidy. Czy Samik, który nie przychodzi w zestawie, to jest mój Samik prywatny. trzydziestopięciofuntowy, więc nieco twardszy. Będziemy tutaj musieli wziąć poprawkę na to, że jest deczko mocniejszym łukiem. Jest, a to wiecie z filmu, tak na dobrą sprawę, bardziej tradycyjną wersją słynnego Polarisa. Zapraszam, obejrzyjcie ten film. Jest to chyba jeden z najbardziej popularnych filmów na kanale, więc jeśli nie obejrzeliście, będzie warto. Ten łuk zyskał ogromną też popularność dzięki temu filmowi. I co w stosunku do Samika? W stosunku do Sanlidy. Jak te łuki ze sobą wypadają w bezpośredniej konfrontacji? Przede wszystkim Sanlida to jest typowy trad. Żadnych otworów w Majdanie, ani stabów, ani podcelownik. A w przypadku Samika to to jest coś, co nam zostało z linii sportowej. Gniazdo pod buton też. Jeżeli nam bardzo zależy, możemy ten łuk przerobić na łuk olimpijski. Stabilizatory, celowniki, klikiery, buton, wszystko może być. Jest łukiem większym, ja mam wersję sześćdziesiąt dwa cale, dłuższy majdan, dłuższe ramiona, co zresztą widać w bezpośrednim porównaniu, że jednak on jest sporo dłuższy, szczególnie majdan. No to ramiona ze względu na większe ugięcie ciężko porównać, ale widać ewidentnie, że majdany są znacznie, znacznie, e, znacznie się od siebie różnią, że Samik jednak jest zdecydowanie dłuższym łukiem. Jest łukiem też wagowo, wydaje mi się, nieco cięższym, no ale jest trochę większy. I ostatnim elementem, który jest mocnym, tutaj powiedzmy potomkiem, czy e, podobieństwem do e, Polarisa, jest fakt, że jest składany na śruby, a Sanlida na imbusy. Jest to bardziej takie smukłe, powiedziałbym, dla kogoś, kto szuka tradycyjnych rozwiązań, bardziej eleganckie, wykończone mosiądzem. W zestawie jest klucz.
Dla kogoś, kto chce bezkluczowo roz-, rozkręcać łuk, no to Polaris może być troszkę wygodniejszy. Ciężko mi powiedzieć, które jest zaletą, które wadą. Każdy może mieć tutaj swoje odczucia. W obu przypadkach trzeba sobie łuki wyk-, trzeba założyć siodełko. Sanlida przychodzi wyklejona. Ja swojego Polarisa musiałem wykleić sam. Tak więc to w razie czego jest dodatkowy wydatek. Przejdziemy do tego oczywiście w ostatniej fazie, ale na razie dwie serie na szybko z Polarisa. Muszę sobie tylko przynieść inne nasadki, bo mi się nie zaklikują. Ha, niespodzianka. Zaraz wracam. Muszę inne strzały przynieść. Dobra. No dobra. Polazłem po Bentwoody. Tak więc bezpośredniego porównania samej trajektorii lotu się nie uda zrobić. No bo Bentwoody są lata świetlne lżejsze. Ostatnio lubią mi się wypinać te strzały, więc mam nadzieję, że nie rozwalę łuku. trzydzieści pięć funtów, sześćset. No, nie wiem, czy jest to kwestia e, naciągu, wagi strzału, ale ten łuk jest lata świetlne szybszy. Strzały, strzały zupełnie, zupełnie inaczej latają. Niestety Bentwoody z cięciwy, Sanlidy lubią się wypinać. Boję się, że coś rozwalę. O, elegancko. Ach, mój błąd został na palcach. No trzydzieści pięć funtów, trochę deska. Ten cykl naciągu zdecydowanie Sanlida wygrywa. Sage jest zdecydowanie trudniejszy, ale prędkość jest zupełnie inna. Zobaczcie sobie od pleców, jak to wygląda. Za to na minus, mimo tłumików, ten samik ma znacznie, znacznie więcej wibracji. To jest inny świat. Ach, mój błąd. Ale jednak lata znacznie szybciej. trzydzieści pięć funtów to jest już taki... No i mniejsze B H, twardsza deska, twardsza mina. Dług jest znacznie szybszy. A jak po sznurku latają te strzały, to jest... No. Musicie po prostu obejrzeć tamtą recenzję i zobaczyć, co mi się najbardziej w tym łuku podobało. Na tyle, że na dobrą sprawę strzelam tylko z Sage'a, a nie strzelam praktycznie z Lapwinga. To teoretycznie jest dwa razy droższym łukiem. Ach. Teraz mi się mylą, jak mam się złożyć do cięższych czy lżejszych strzałów.
No, w bezpośrednim starciu trzydzieści pięć funtów, lekkie strzały, mniejsze B H. Samik w tym wypadku absolutnie dominuje. Ale za to, jakby tak wejść w niuanse, to mimo że Sanlida nie ma tłumików, to jest cichsza. Mimo że ma większe B H, to się przyjemnie naciąga. Może i wolniej strzela, za to więcej wybacza i generuje znacznie, znacznie mniej wibracji niż Sage. Do tego ciężko powiedzieć, który jest ładniejszy. Jeżeli jesteście bardziej na tradycyjne łuki nastawieni, to chyba Sanlida ładniejsza. Jeżeli podoba Wam się ten klimat takiego usportowionego łuku tradycyjnego, to wtedy Polaris. Wracamy do Sanlidy i może jakieś podsumowanie. Sanlida Eagle X dziewięć. Podsumowanie dzisiejszego spotkania z tą bardzo fajną zabawką. Zabawką, która jako cały zestaw dostarczyło Centrum Łucznicze i w sumie bardzo się cieszę, że dla odmiany mogłem okazję pod koniec sezonu postrzelać z trzech różnych łuków tradycyjnych z tej linii. I tak jak zawsze podkreślam, moja opinia jest szczera i nie staram się nikogo zadowolić, tak więc no poza wami, którzy oglądacie, bo chcielibyście uczciwej recenzji, internet jest pełen płatnych recenzji, że szczególnie w elektronice to się spotyka. Ja staram się unikać tego schematu, znaczy generalnie nawet trochę gardzę tym schematem. Tak więc i tutaj uczciwie mogę przedstawić wam wady i zalety tego zestawu i postaram się, żebyście mogli podjąć w żaden sposób nie nakierowaną decyzję. Co sądzicie o tym łuku? Co ja sądzę? Generalnie najważniejsze, co trzeba wziąć pod uwagę, to fakt, że przychodzi on w zestawie. Tak jak pozostałe łuki, o których do tej pory rozmawialiśmy, to w pełni gotowe, rozbudowane zestawy łucznicze. Można z nich bez trudu zacząć przygodę. Jedyne co to siodełko. Zamówcie sobie, żeby już było założone. Bo mamy strzały, bo mamy stringer, bo mamy torby, bo mamy ochraniacze, bo mamy skórkę na palce, bo mamy wszystko, wszystko, wszystko zakładamy cięciwe i naprzód, do lasu. Na łąkę, czy gdzie tam. Zrobić sobie matę i można szyć. I tutaj Sanlida świetnie, świetnie się spisała. Bardzo fajnie te zestawy są złożone. Mimo że strzała Sanlidowa jest o ta, Znacznie, znacznie cięższa od karbonowego Bent-, Bentwooda. To nie zmienia faktu, że jest strzałą, która bardzo ładnie lata. Nie stwarza żadnych problemów. Piórka na dobrą sprawę nie pokazują znaków zużycia. E, nasadki się nie porozpadały i strzały bez problemu grupują. Oczywiście na moim poziomie, bo gdyby ktoś wziął może profesjonalny łucznik tradycyjny, miałby inne, inne odczucia. Ja mam takie, jakie mam, bo w łuku tradycyjnym mam najmniejsze doświadczenie ze wszystkich. Strzelałem bardzo długo z łuków olimpijskich. No i strzelam z bloczka też już od bardzo dawna. Tak więc myślę, że nawet tym bardziej te zestawy są dla ludzi takich jak ja, którzy po prostu chcą się dobrze bawić. Łuku tradycyjnego nie traktują jako narzędzia wysokosportowego, tylko w pełni rekreacyjne, żeby to była dobra zabawa, przyjemna, żeby się fajnie strzelało. I teraz cena do jakości. Zestaw kosztuje niecałe sześć stów. Za cały zestaw. Z łukiem, ze strzałami, z tym wszystkim, o czym przed chwilą rozmawialiśmy. Uważam, że jest to bardzo dobra cena, bo jest to cena w stylu kup i zapomnij. Nie trzeba więcej inwestować. Te parę groszy za siodełko. I można zacząć zabawę. I tym myślę, że to powinno być chyba największa rekomendacja. Ten łuk fajnie strzela, przyjemnie, bardzo miękki, płynny cykl naciągu. trzydzieści funtów fajnie wypluwa te lekko ciężkawe strzałki, więc mamy zestaw kompletny. Jedyne co się nasuwa gdzieś tam z tyłu głowy na pewno. No dobra, no to w takim razie co z tym Sage'em? I tutaj mam zagwozdkę. Bo z jednej strony faktycznie chciałbym powiedzieć, że zestaw Sanlidy jest absolutnie perfekcyjny, że jest to najlepsze, co może was w życiu spotkać. No ale mam Sage'a i mam Lapwinga. O Lapwingu rozmawialiśmy w poprzednim filmie, tak więc nie będziemy tego przywoływać, no to jest jednak trochę decha. No ale Sage, łuk, który na dobrą sprawę zaznaczał do tej pory wszystkie checkboxy, nie zaznacza tak naprawdę dzisiaj w zestawieniu z Sanlidą dwóch takich istotnych, a na resztę za chwilę. Przede wszystkim nie ma zestawu. Zamawiając ten łuk, musicie go zamówić i domówić do niego wszystkie możliwe akcesoria. Strzały na długość przycięte, e, skórki sobie wykleić, ochraniacze, e, mankiet, skórka na palce, tłumiki na cięciwe. W przypadku Sage'a nic nie przychodzi w zestawie, jest to goły łuk. Myślę, że fajną opcją byłoby oferować go w zestawie. To byłby całkiem fajny plan. I tutaj, gdyby złożyć ten zestaw mniej więcej rozsądnie, to atrakcyjna cena, jaką jest czterysta trzydzieści złotych za łuk, bo taka jest mniej więcej dzisiaj cena za Sage'a, powoduje, że zmieniłaby się na co najmniej sześćset siedemset złotych. No myślę, że lekko. sześćset siedemset złotych, żeby to był zestaw, który jest dopasowany do danego łuku. Czy jest to Kwota, którą warto wydać, czy lepiej kupić Royala? Yy, nie Royala, tylko Eagle'a. Royale były poprzednie. E, czy warto kupić Eagle'a? Kurczę, jeśli, jeśli nie wiecie, co kupować, bo nie jesteście z branży, że tak powiem, nie oglądacie filmów tych właśnie takich, nie macie pomysłu, nie macie znajomego, kto wam doradzi, to bierzcie Sanlidę. Pod każdym, pod każdym względem ten zestaw was zadowoli. To będzie wasz pierwszy łuk i to jest dobry łuk. Naprawdę. To nie jest tak, że to jest słaby łuk. To jest naprawdę dobry łuk. Nie jest zbyt szybki, nie jest też zbyt wymagający. Strzela bez problemu. Sage jest trudniejszy w cyklu naciągu, bo mimo, że to jest tylko pięć funtów różnicy, to jest naprawdę decha w stosunku do, do tego. Jest znacznie, znacznie szybszy. No to jest pod kątem zawodów, no to sorry, ja bym już dzisiaj zainwestował w Samika zdecydowanie, nadal. Jeżeli chciałbym jeździć na zawody trzy D i wiedział, że idę w tym kierunku, będę, będę strzelał, jeździł po zawodach, nawet rekreacyjnie, to, to wtedy kupiłbym Samika. Nie, nie ma się co zastanawiać, jest znacznie, znacznie szybszy. I takie lekkie strzały. Co zmienia Wam znowuż punkt wejścia z pięciuset osiemdziesięciu złotych na tysiąc, bo te strzały nie są tanie. I trzeba wtedy trochę lepszą skórkę wypadałoby kupić, wtedy lepsze tłumiki, żeby taki złożyć zestaw docelowy, żeby jak to się nie było, że rośnie razem z Wami, tylko od razu po prostu kupić rzeczy docelowe. A jeżeli są zawody trzy D, strzały się gubią, wiecie co mam na myśli, mam nadzieję. Do tego ten łuk generuje dużo wibracji, jest w stosunku do e, Sanlidy, tak więc dla początkujących, dla ludzi, którzy podchodzą rekreacyjnie i chcą jak najbardziej bezstresowego wejścia w tą przygodę, zarąbista sprawa. Kupujcie, bierzcie, nie bawcie się, nie bawcie się w kombinowanie, rozbijanie wszystkiego na to i pisania milion komentarzy w stylu jednak kupiłem Samika, proszę dorać mi strzały, proszę dorać mi cięciwę, dorać mi skórkę, dorać mi ochraniacz, dorać mi to i to tamto. Bo generalnie jeżeli jesteście na tym etapie, że każdy, każdy element jest dla Was nowością, to Samik może być trochę za grubo. Szczególnie pod kątem zawodów, jeśli byście chcieli składać. A wtedy lepiej wziąć Royala i pójść i po prostu strzelać. Bo to w sumie fajniejsza zabawa jest, dla mnie przynajmniej. Ja bardzo lubię zestawy, cokolwiek bym nie robił, czy to rowery, czy nie wiem, fotografia, czy cokolwiek, żeby to było bezobsługowe. Dla początkujących to ma być takie totalnie przemyślane, tak, żebym ja się nie musiał jako użytkownik zastanawiać, dlatego cokolwiek wchodzę, chcę, żeby to było ten pierwszy etap. Ma być przede wszystkim fajnie, bo łatwo się zrazić. Bo źle się coś dobierze, źle się coś zrobi, źle się coś przemyśli i można się do sportu zrazić. A łucznictwo jest wspaniałym sportem. Trudnym, wymagającym zaangażowania, jeśli chce się go robić poważnie. Ale ogólnie daje masę, masę frajdy. Każdemu mówię, spróbujcie, to jest naprawdę świetna zabawa. Jeżeli nie chcecie zaczynać od bloczka, bo, bo bloczki B, bo to nie są prawdziwe łuki, a chcecie jakiegoś e, trada na początek, to ten film zamyka Wam trzy filmy o trzech różnych rodzajach łuków tradycyjnych. Mamy longbowa, mamy jednoczęściowy, mamy łuk składany, plecakowy, więc możecie go sobie wrzucić do plecaka, iść na spacer.
i wybrać swoją drogę. Sanlida Eagle to jest naprawdę dobrze zrobiony i skompletowany zestaw dla ludzi, którzy chcą wejść w ten sport, wejść w tą zabawę i traktować ją z należytym gdzieś tam dystansem, bawić się tym, pojeździć po centralnej lidze, spotkać fajnych ludzi i zobaczyć, czy to jest wasza droga. I wtedy pomyśleć nad czymś bardziej rozbudowanym, ale kiedy będziecie się nad tym zastanawiać, to wtedy będziecie wiedzieć, czego szukacie. I może samik będzie dla was wystarczający, a może pójdziecie znacznie, znacznie grubiej i zobaczycie, że łuki tradycyjne mogą kosztować praktycznie tyle samo, co bloczki. Więc można się zdziwić, przynajmniej ja jak wchodziłem ten, w, w ten dział łucznictwa, to stwierdziłem, że za łuk drewniany czy tam laminowany nie zapłacę tyle pieniędzy, co za Stingera czy za y, jakiegoś wysokiego top pointa. Tak więc można, można się zdziwić. Tak więc tutaj wszystko zależy gdzieś tam od waszych predyspozycji, oczekiwań i, i tego, czego tak naprawdę od tego łucznictwa chcecie. Jeżeli to jest naprawdę wasz pierwszy łuk, kupcie sobie taki zestaw. Nie próbujcie składać oddzielnie, bo to się na dobrą sprawę nie opłaca. Ciężko będzie złożyć coś równie dobrego za te same pieniądze. Tak więc to jest chyba najlepsza rekomendacja. I przeżył moje testy, jest cztery stopnie i ten łuk nie pękł, tak więc kolejny plus, można sobie na chłodziku strzelać. Przyjemnie się naciąga, przyjemnie się strzela, zestaw jest kompletny. I prawie tyle na dzisiaj ode mnie. Moja pełna rekomendacja. W sumie macie rekomendację wszystkich trzech zestawów. Wszystkie mają wady, wszystkie mają ogromne zalety, tak więc jest to coś, nad czym warto się zastanowić przed zakupem, która droga jest drogą dla Was. Na dzisiaj to już prawie koniec. Poczekajcie jeszcze chwilę. Pewnie się zastanawiacie, co jeszcze mogę od Was chcieć. Ano, dzisiaj jest ostatni dzień. Przed Wigilią postaram się ten film dzisiaj wrzucić. I nieważne, czy tak jak ja spędzacie Wigilię w swoim towarzystwie, czy spędzacie je z rodziną, może w gronie najbliższych przyjaciół. Mam nadzieję, że spędzicie te święta szczęśliwie, spokojnie i że spotkamy się w tym samym albo jeszcze większym gronie na podsumowaniu tego roku w już jednym z nadchodzących filmów. Tak więc wesołych świąt i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!